All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na Mierzymy Sportowe. Będziemy mierzyć stroje z Oceans Apart. Markę już na pewno znacie, ale zaraz jeszcze Wam troszeczkę o niej opowiem. Ale zanim przejdziemy do mierzenia, to jeszcze troszeczkę Wam opowiem o stronie sportowej oraz także, mam nadzieję, namówię Was do tego zdrowego stylu życia, do tego, żebyście coś ze sobą zrobiły. Jeżeli nie robicie oczywiście, jeżeli robicie, to wspieram Was całym sercem. Za chwilę powiesimy, bo tutaj będzie open box, ubrania i będziemy po kolei mierzyć. Także zaczynamy materiał. Kochani, zanim zacznę przymierzać stroje, to jeszcze o zdrowiu, o sporcie. Moi drodzy, trzeba przyznać, dlatego tutaj właśnie trzymam Wam catering dietetyczny, właściwie siatkę cateringu, że tutaj jeżeli chodzi o jedzenie, to jest 80% sukcesu. I powie Wam to każdy, te 20% to ćwiczenia. Ale dlaczego one są tak ważne? Ponieważ słuchajcie, to jest tak jakbyście, słuchajcie, no chudniecie, idealnie, macie swoją wagę, ale to ciało nie jest oszlifowane. Ono wymaga tych ćwiczeń, żeby wyglądało jak diament, czyli ma być wyrzeźbione. Nie chodzi o rzeźbę, wiecie, jak na jakieś zawody muskulatury, ale chodzi o zdrową rzeźbę, o to, żeby to ciało było jędrne, zdrowe, nie sflaczałe, kolokwialnie mówiąc. Więc te ćwiczenia są ultra ważne i właśnie dla zdrowia również. Także ja polecam Wam zadbać nie tylko o tą sferę żywieniową, ale to tą ćwiczeniową przede wszystkim. Ale co jest istotne? Wygoda. Niech te ubrania będą po prostu wygodne, komfortowe, takie, żebyście zakładając je czuły radość, żebyście chciały wykonywać te ćwiczenia, żeby nie było takiego mentalnego mech, że wiecie, o Jezu, muszę zrobić ćwiczenia, zakładam te leginsy od niechcenia. To ma być radocha, to ma być pasja. Dlatego kolorowe stroje w szafie są istotne, które zachęcają do tych ćwiczeń. Kojarzą się z czymś przyjemnym, dlatego ja przykładam do tego ogromną rolę. Generalnie, moi drodzy, te stroje można nosić na co dzień sobie jako na przykład dresy. Jeżeli ktoś nie ćwiczy, ale wiecie, mamy lockdown, większość z nas siedzi w domach, I ten dres stał się takim naszym przyjacielem. Jeżeli spędzamy większość czasu w domu, to nie oznacza, że mamy teraz chodzić w piżamie cały dzień. Też chcemy się fajnie, komfortowo czuć. Jeżeli ktoś na przykład nas odwiedzi niespodziewanie, to też chcemy fajnie wyglądać, więc myślę o to takie zdrowie psychiczne warto też zadbać, estetykę na co dzień. I generalnie ja na sobie, moi drodzy, mam Sunny Bra. To jest mój ulubiony absolutnie komplet i Kolarz tutaj w ogóle stoi za kamerą. Ty uwielbiasz go, prawda?
Ja uwielbiam.
Naprawdę zwraca uwagę, on fajnie modeluje sylwetkę. I ja się w nim czuję fantastycznie, także ten jest moim ulubionym i go od razu Wam mogę polecić. Natomiast za chwilę będziemy mierzyć resztę, to sobie zobaczycie. Za chwilę na tych wieszaczkach pojawią się wszystkie stroje, które dzisiaj będę mierzyć. Jestem ciekawa, dajcie znać w komentarzach, który zestaw Wam się najbardziej podoba i kolorystycznie, ale także jak wygląda na sylwetce. Ja też Wam opowiem o tym, jak on się zachowuje właśnie na mojej sylwetce. Oraz także, jeżeli ktoś miałby ochotę dzisiaj coś sobie kupić, to jest mega promka, bo od dziś do jutra do północy, jeżeli zrobicie zakupy za 390 zł minimum, to dostajecie aż dwa prezenty gratis. Jak to działa? Wybieracie spośród topów i leginsów, ale również tych premium i wówczas możecie wybrać na przykład dwa topy albo dwoje leginsów, tak dostajecie to gratis, albo dostajecie na przykład top i leginsy gratis, rozumiecie? Czyli wydaję 319 zł, kupuję sobie jakiś tam strój i w gratisie otrzymuję dwa topy, albo dwie pary leginsów, albo top i leginsy. Także to już Wy będziecie decydować o tym. I voilà, stroje są gotowe do mierzenia. Jak będę je zakładać, to też będę Wam opowiadać troszeczkę o marce, jeżeli ktoś jej nie zna. Generalnie marka jest wegańska, produkowane są ubrania z poszanowaniem środowiska, organiczne materiały, także myślę, że warto się nią zainteresować, ale to wszystko przy omawianiu będę też opowiadać Wam co i jak. Najpierw przymierzymy sobie bluzę. Jeżeli chodzi o nazwy produktów, wszystkie będę tutaj wyświetlać. Tak będzie łatwiej, żebym nic nie pomieszała, bo tego troszkę jest. Ale generalnie, może tak, zacznę mierzyć. Kolarz mi powie, jak wygląda. Kolarz będzie dzisiaj lożą szyderców. Jezus Maria! Loża szyderców, tak chciałam powiedzieć. Także proszę bardzo, tak wygląda bluza. Ona jest taka krótsza. Ja mam rozmiar S, przepraszam.
Jeszcze jest chyba XS-ka, więc mogła być mniejsza, ale ja lubię takie oversize. Tak jakbym sobie pożyczyła od kolarza bluzę troszkę większą.
Luźniejsza, wygodna.
Ja lubię takie. Ona jest genialna, jeżeli na przykład odblokują siłownię i będziecie wracać do domu, zarzucić na siebie po ćwiczeniach. Ale oczywiście teraz treningi przenosimy w teren, więc wracacie z treningu, zarzucacie na spocone ciało właśnie tą bluzę, żeby Wam było przytulnie i fajnie. Ona może również być bluzą taką po prostu po domu, żeby przytulnie spędzać sobie dni. Jeżeli chodzi o materiał, on jest bardzo porządny. Kolarz może potwierdzić, <laughs> uwielbia się tulić <laughs> do mnie. Mam kilka już bluz właśnie Oceans Apart i jakość jest fenomenalna. Szycie, gruby, porządny materiał, bez ściem, a ten właśnie ta biała bluza będzie pasować do wszystkich zestawów. To jest najlepsze, że właśnie każdy z zestawów będzie ekstra pasował, patrzcie. Inny zestaw podmieniamy i torba z Oceans Apart w ogóle ona jest przepiękna. Też właśnie do tych zestawów genialna, też Wam podlinkuję na dole. Taka siateczkowa, mega, no mega mi się estetyka podoba. Bardzo fajna, bo pojemna, kobieca. Teraz w ogóle te siateczki są modne. Także zaraz wskakuję w ten. Jestem bardzo ciekawa tego modelu. I tu trzeba przyznać, oprócz tego Sari Bra, ta seria jest moją ulubioną. Dlaczego? Ponieważ ona idealnie modeluje sylwetkę, super podtrzymuje pośladki. Tutaj są też takie jakby zgięcia, takie gumy naciągające, które bardzo fajnie właśnie podtrzymują sylwetkę, trzymają ją w ryzach. I każda z tej odzieży ma to do siebie, że fajnie odprowadza wilgoć. Nie ma sytuacji, w której, wiecie, <laughs> macie przyklejoną tą odzież, tylko ona fajnie paruje. W ten sposób właśnie czujecie komfort podczas ćwiczeń. Fajnie pasuje z tą torbą, nie? Ten kolor. Jest mega. I teraz kolarz, zobacz, jak wygląda ten stanik. Ona ma tutaj wbudowane fajne poduszki.
Tak, gdzie przytrzymie bardziej ten biust.
<laughs> Tak.
Nie ucieknie.
Nie ucieka, nie? Fajnie trzyma i zawsze pytacie o staniki. Genialne są, naprawdę mogę je polecić.
Więc pompki można robić.
Technologia jest bezszwowa. Pompki można wyciskać na klatę, ale perełka. Naprawdę bardzo dobrze trzymają biust te topy. Także ten Coral Set podoba mi się bardzo. W ogóle ja kocham neony. Już ja chcę lato, słuchajcie. Fantastyczny. W ogóle bardzo ciężko pokazać neony tutaj w kamerze. Musicie mi wierzyć na słowo, że kolor na żywo jest No, rażący, ale tak wiecie, pozytywnie.
Rażący.
Śliczny, najładniejszy moim zdaniem. Ja tutaj trzymam jeszcze koszulkę taką krótszą, też crop top, ale z długim rękawem. Jeżeli ktoś właśnie woli ćwiczyć w dłuższym i komfortowo tak się czuje, albo po ćwiczeniach właśnie zarzucić coś na siebie, to zobaczcie, fajne jest to, że można miksować, czyli ja mam neonowy strój i zakładam sobie właśnie tutaj ten biały topik z długim rękawem, albo bluzę na przykład. Miks w szafie. To jest mega, że wszystko można komponować, dokupywać sobie zestawy, kolekcjonować, tak żeby mieć fajne sportowe sety. Dobrze. I ten oto topik wygląda tak. Bardzo fajne jest to, że możecie miksować te zestawy, czyli kupić sobie top, potem leginsy, wymienić. Różne naprawdę można tworzyć konfiguracje, to jest bardzo fajne. No i oczywiście z tą promocją teraz warto skorzystać, żeby właśnie sobie pomiksować troszeczkę. Fajnie z tą torbą. W ogóle ta kolorystyka do mnie przemawia. Kolaż ładna, co?
Jest.
Tak, te leginsy, ja mam przetestowane ten model, super się ćwiczy w nich, super!
Komponowane biele, róż.
Także neon z bielą i ta czerń. Idealne zestawienie kolorystyczne. Pięknie. Dobrze, kochani, i teraz z tej serii jeszcze mam takie odcienie. Taki pudrowy róż i lila. Myślę, że to są takie pastelki, które też skradną serca. Jeżeli ktoś woli neony, coś bardziej konkretnego. Jeżeli ktoś coś bardziej stonowanego woli, to te pastele też je przymierzę. No to ten pastel, moim zdaniem, też jest fajny. Tak kolaż, myślę, że jak ktoś nie lubi neonów, nie lubi się tak rzucać w oczy, to taki pastel jest neutralny, ale ładny, dziewczęcy. Więc ten kolor poleciłam takim osobom, które lubią typowo pastele. Naprawdę, rewelacyjnie wygląda. I oczywiście ten model ja bym poleciła osobom, które robią dużo przysiadów. On się fajnie, sprężyście zachowuje na ciele. Przy przysiadach odbija, więc nie ma efektu naciągania. Mega, mega komfortowy do ćwiczeń. Przysiady sobie robię. <laughs> Coś dla fanek takiego brudnego różu. Fajny. Troszkę jaśniejszy niż ten Sunny Bra. Mega, mi się podoba, słuchajcie. Ale jakbym miała wybrać, ja osobiście, a dajcie znać, który wy byście wybrały z tych tutaj setów, które prezentowałam do tej pory, to ja bym wybrała różowy, neonowy, bo jest po prostu genialny. I teraz słuchajcie, bestseller z gumami. On tutaj nie wygląda w ogóle na wieszaku, więc po prostu go założę. Te Mega te zestawy tutaj z gumami super zbierają biust. To są perełki, jeżeli chodzi o topy. Jestem sama ciekawa, jak ja będę wyglądać w ogóle w czerni. I patrzcie, fajnie wyglądam w czarnym. I ogólnie ten tutaj strój super zbiera biust. Te gumy nadają taki efekt jeszcze węższej talii, moim zdaniem. Nikolasz?
No, tak jest.
Mega, mega fajny. Taki klasyk i można go miksować. Właśnie fajnie, że można kupić na przykład te leginsy i sobie nowy top do tego założyć. Też to fajnie wygląda. Jestem czarną, to czarna mamba. Ja bardzo polecam Wam tą serię. Słuchajcie, ogólnie tutaj mam Ruby Set. Ja powiem Wam szczerze, tego jeszcze modelu nigdy nie mierzyłam. On jest takim delikatnym połyskiem, te leginsy. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać na sylwetce. I jeszcze mam w takim odcieniu bardziej zielonym, zielonkawym, takim, ale ciemnym zielonym, więc zobaczymy. No i ale ogólnie sylwetkowo fajny i kolor wiśniowy mi się podoba, ale ja zdecydowanie wolę pastele, ale dajcie znać w komentarzach, jak się Wam widzi właśnie ten secik. Zobaczcie, jeszcze mam taki, dokładnie to jest ten sam model, tylko że typowo taka zieleń. Pewnie będzie jak żuczek wyglądać, zakładamy. I żuczek na koniec. Jest widoczny ten błysk, bo ja nie widzę tutaj w kamerze.
Jest widoczny.
Jest widoczny, czyli w zasadzie tutaj tak samo, taka sama historia, jest to widoczne. Stanik, tak jak mówię, on moim zdaniem poszerza biust, co może być plusem albo minusem, zależy jak kto patrzy, ale też jest komfortowy, bardzo przyjemny. I ja bym rozświetlała te takie sety ciemniejsze właśnie bluzami takimi jasnymi, czyli na przykład ta bluza mega moim zdaniem. Ja sobie jeszcze zamówiłam takie gumy Stronger. Nie wiem, słuchajcie, to jest firma bliźniacza do Oceans Apart. Jeżeli będę mieć linka, to też podlinkuję Wam na dole. Fajnie wyglądają, takie pastelowe. Oczywiście będę testować je podczas ćwiczeń. Kolaż, będziemy razem testować. Kurczę, ja ogólnie gumy potrafią tak zajechać, słuchajcie, więc będą ostro testowane. Słuchajcie, generalnie napiszcie w komentarzu, który z zestawów był najładniejszy, który Wy byście wybrały i czy polujecie na coś z Oceans Apart. Będzie mi bardzo miło, jak polajkujecie oczywiście i też obserwujcie mnie na Instagramie po więcej inspiracji. Dziękuję Wam za oglądanie, buziaczki. Pa, pa!